Tam w Dubaju byłem dwa razy i to, co było za pierwszym razem, a za drugim, to było niebo a ziemia na pewno i to była straszna różnica. Ten drugi raz, pierwszy wyjazd w ogóle w tym drugim razem, pierwszy dzień też był stresujący, też nie wiedziałem, co się będzie działo, ale jak już wjechałem, zaczęliśmy jechać, to naprawdę znów poczułem to i naprawdę byłem strasznie z tego zadowolony i to już była dla mnie przyjemność, nie tak jak za pierwszym razem, gdzie się strasznie męczyłem i no, chciałem jakby jechać jak najlepiej, a nie zawsze to wychodziło. To za drugim razem naprawdę było dużo lepiej. Zresztą w międzyczasie też miałem okazję jechać w Maroku na wydmach już samochodem rajdowym. Parę dni wcześniej testowaliśmy Mercedesa sama w Maroku, to więc też na wydmach trochę. I na pewno jeśli chodzi o samą jazdę i technikę, to jest super, super, naprawdę jest super. Jeśli chodzi o właśnie tę szybką jazdę już samochodem rajdowym, ona troszkę odbiega od tego. Tam wszystko dużo szybciej się dzieje i jednak jest dużo szybciej trzeba wielokrotnie reagować i hamować i gazu dodawać, także no, ale to są lata doświadczeń i ja dopiero jestem nowicjuszem.
Znamy już trasę Dakaru, jak ją oceniasz?
No ja myślę, że nie mi jest oceniać, dlatego że to jest mój pierwszy wyjazd i ja dopiero muszę tego poczuć, muszę zobaczyć, jak to będzie wyglądać. Ja cieszę się, że wystartowałem wprawdzie jako nie do końca zawodnik startujący w Maroku Challenge, ale tam był bardzo trudny rajd i naprawdę tam nam już dało dużo w kość, więc
Ale sama trasa, obawiasz się czegoś?
nie myślę o tym tak, żeby się bać trasy. Ja wiem, że będą takie momenty, że będą bardzo trudne, że nawet gdzieś tam łza pójdzie, ale ja jestem twardym zawodnikiem i ilekroć miałem trudne chwile, to zawsze brnąłem do swojego i nigdy tego nie okazywałem. Na pewno jest wielkim plusem to, że teraz nie jestem tam sam, tylko mam pilota, mam Rafała, który jest bardzo doświadczonym zawodnikiem i wiele, wiele potrafi. Więc to już jest bardzo duże wsparcie. Nie tak jak na skoczni, gdzie zawodnik będąc na górze pozostaje sam i w zasadzie nikt mu nie jest w stanie pomóc, a czasem może nawet i zaszkodzić jakimiś tam głupimi uwagami, których no, zawodnicy mniej psychicznie odporni no, nie tolerują, więc to jest na pewno wielki plus i nie myślę o tym w tej kategorii, że to będzie jakoś tam przechlapane, tylko mam jechać i na pewno przede wszystkim przeżyć przygodę. Wiem, że będzie ciężko, ale nie poddajemy się.
A jak wyglądały te twoje ostatnie dni treningu? Ale nie mówię tutaj o jeździe samochodem, tylko dieta, siłownia, jak to wyglądało?
No ja mam teraz taki plus, że w zasadzie nie muszę trzymać diety, bo jeszcze bym chciał troszkę przybrać, dlatego że no tam wielokrotnie na Dakarze nie ma co zjeść przez dzień, tylko rano i wieczorem, więc trzeba na pewno mieć z czego jakby zrzucić. No, trening to na pewno teraz, jeśli chodzi o sam trening, to był bardziej właśnie wytrzymałościowo-kondycyjny, siłowy, także cały czas codziennie, czasem co drugi dzień siłownia, jazda na rowerze, na wiosłach trochę, także cały czas się coś działo. No, jazda też jakby nie było, dlatego że ja mam w domu tego swojego jeepa, gdzie tam sobie gdzieś pojadę do babci na działkę, mam udostępnione i tam mogę cały czas się doszlifowywać. Wiadomo, że to jest troszkę inna, ale jednak ta technika też można wiele, wiele się nauczyć, a no tak jak mówię, no mi trzeba tego doświadczenia.